Pewnie wszyscy znacie historię Orfeusza i Eurydyki, ale ta jest zupełnie inna. Po tragicznej powodzi, która nawiedziła południową Polskę piętnastego września, zgłoszono nam dramatyczny przypadek dwóch koni. Ich właściciel rolnik stracił cały dobytek i w desperacji zdecydował się oddać trzydziestoletnią klacz i dziewięcioletniego wałacha do rzeźni. Nie mogliśmy na to pozwolić. Nie mogliśmy pozwolić, by ich historia zakończyła się w tak okrutny sposób. Postanowiliśmy działać. Orfeusz i Eurydyka, bo takie imiona im nadaliśmy, znaleźli schronienie w naszym azylu w Samariba. Tutaj zaczynają nowe życie, wolne od cierpienia i strachu. Przed nimi długa droga do odzyskania sił, ale dzięki naszej opiece i waszemu wsparciu mogą cieszyć się spokojem i bezpieczeństwem. Prosimy, pomóżcie nam zapewnić Orfeuszowi i Eurydyce to, na co zasługują, czyli godne życie w miłości i trosce. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, w postaci lajka i udostępnienia, czyni różnicę. Dlatego razem możemy dać nowy początek wielu innym zwierzętom. Dziękujemy.